To był, to był kiedyś,
To pani posprzeda to trochę tych telefonów, bo to po co?
Ale jak, jak one nie działają?
Tak, tak i posprzeda, na części i tyle. No a po co pani to?
to był kiedyś mój ładny telefonik.
Wie pan, ja... Jaki twój?
No?
Ty pierdolisz za głupoty. Stary mi kupił za trzy pół kafla go. A ja szybę zbiłam wtedy tysiąc złotych, ja się popłakałam. Z kolan mi upadł i uderzył kancikiem.
No.
A teraz, proszę pana, rzucił się pies na mojego psa.
No, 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 no.
I wypadł mi, upadł mi telefon. I tu było może ze dwa milimetry i tu trafił, kurwa, patrz. Pierdolnęło wszystko. Ja myślałam, że ja zawału dostanę.
I wszystko. No, tysiąc złotych drog.
Tyż szyba, kurwa, warta tyle, co teraz chyba ten telefon, przysięgam.
No, tak jest, no. Takie są cenowo.
Ale powiem panu, yy, pamiętam jak mąż mi go kupił, pojechaliśmy, powiem panu, tak lubiłam ten telefon.
Kiedyś był dobry, no gdzie?
Ale co, on teraz jest niedobry?
No starszy, po prostu takiej mody, jakby nowszy już mam.
Ciekawe, jak ja bym tam kartę wsadziła. To może co by innego było.
Co?
Jak bym kartę wsadziła.
Nie wiem, to samo, nic się nie zmieni.
W kurwę jebane.
PIN trzeba wpisać.
Jezu.
No.
Ale powiem jedną rzecz. Odeszła dalej, zadzwoniłem z tego, nie?
No.
Co pan wymienił. Teraz to słychać, nie?
<laughs> No tak. Bo nie mam żadnego konta.
A, a w tamtym to ni cholery, no gadasz, gadasz. No głośniej, no tak o, to wiem, nie? Bo jak ja kręcę, nie?
Ja muszę do góry nogami trzymać telefon, żeby go słyszeć.
I, i tak mam telefon. I gadam, rozmawiam, ona mówi, mów do, do mikrofonu, bo ja cię nie słyszę.
Ten gór... A, a normalny był.
<laughs> Mówię, no kurwa.